Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w pierwszym odcinku z drugiego sezonu kariery Bartosza Białka w FIFA 21. Dzisiaj walczymy o transfer. Musimy najpierw oczywiście wywalczyć zgodę. Już poprosiłem o transfer, więc teraz tylko czekać na decyzję zarządu. Tutaj jeszcze widzicie, jaki trening wykonuję. Od razu udało się podbić overall, więc jest to bardzo dobra wiadomość. Overall 81. No i zobaczmy, czy wreszcie się udało. Tak jest. 15 lipca wywalczyliśmy zgodę na transfer. Czas czekać na oferty. Pierwsza oferta, zobaczmy, od Arsenalu. No ale ja mam ambicje, żeby grać o cokolwiek, więc odrzucamy tą ofertę i czekamy dalej. No i czeka, tak człowiek czeka. Lipiec już prawie się kończy, ale tutaj powinna być jakaś oferta. Tak jest, zobaczmy od kogo. Od Manchester United. Ta drużyna najczęściej w FIFA ma fajny skład i możemy o coś powalczyć, więc akceptujemy tą ofertę i czas na transfer do Premier League. Tutaj widzicie Białek i Manchester United. Czy będzie to związek doskonały? Przekonamy się w tej karierze. Tutaj oczywiście klasyczna wiadomość, witamy w zespole, ale nas interesuje, z kim będziemy walczyć o pierwszy skład. Zobaczmy, kogo Manchester United ma na naszej pozycji. Edinson Cavani 82 overalla, Anthony Martial 85 overalla. Tutaj, no ten się w ogóle nie liczy, 74, Obafemi 72, więc tak naprawdę mamy dwóch konkurentów. Na razie mamy od nich niższy overall, ale będziemy się rozwijać i mam nadzieję, że ich overallem przebijemy. Czy dostaniemy szansę w derbach Manchesteru? Zobaczmy. Jaka będzie decyzja trenera? Tak jest, gramy. To będzie piękny debiut. Miejmy nadzieję, że zwycięski. Zaczynamy to widowisko. Dobrze, Białek opanował tą piłkę, zagrywa. Jest tutaj Fernandez. Ładnie napędza tą akcję. Białek rozrzuca do boku, nabiega Wan-Bissaka. Podanie do Białka. Białek z dystansu. Ale ten strzał pozostawia sporo do życzenia. Tym razem Manchester City w natarciu. Aguero. Dobra kontrola, zagranie do Gündogana i mamy niestety 1-0 dla Manchesteru City. Fenomenalne wykończenie w polu karnym. No i przegrywamy. Od 31 minuty. Tutaj widzimy kolejna akcja Manchesteru City. De Bruyne, ładne podanie. Jest tutaj Aguero, świetnie zostawia piłkę, podał do Gündogana, ten minął naszego obrońcę. Ależ spektakl Niemca, 2-0. Dwie bramki Ilkaya Gündogana. To jest jego dzień, ewidentnie. I starają się gracze z City zdobyć trzecią bramkę. Kun Aguero, zagranie do Sterlinga. Sterling, Aguero. Kogo dojrzy, na spokojnie znalazł De Bruyne, podanie w pole karne. Jest tutaj Coutinho i 3-0. 73 minuta. Jesteśmy na kolanach i raczej się nie podniesiemy.
Tutaj Manchester City może nam wpakować jeszcze czwartą bramkę, dośrodkowanie na pole karne. Przegrana główka przez Aguero. Jeszcze Sterling poprawka na pole karne. Wycofanie, Sterling zablokowany. Ależ spokojna akcja. Kun Aguero 4-0. Delikatnie mówiąc, chyba ten transfer do United może się okazać nie najlepszą decyzją. Dobrze Gnabry, zagranie tutaj Maguire'a. Maguire na spokojnie do Fernandesa. Fernandes na pole karne. Białek marnuje sytuację. To była setka. 4-0. Porażka w pierwszym meczu. W derbach Manchesteru. Delikatnie mówiąc, nie zapowiada się, że jeśli będziemy mieli taką formę, to o cokolwiek powalczymy. Może trzeba było przyjąć ofertę Arsenalu. Skład mamy dobry, wszystko niby funkcjonuje, a tracimy tak dużo goli już w pierwszym meczu. Do tego Białkiem zmarnowałem dobrą sytuację. Szkoda wtedy w sumie, że nie lobowałem, bo to chyba byłaby optymalna decyzja. No ale raz człowiek uderzył na siłę. No i takie są efekty. Przechodzimy dalej. Ale w sumie jedno nas może pocieszać po tym spotkaniu. No już gorzej nie zagramy. Raczej nie zapowiada się, żebyśmy w najbliższym czasie mieli przegrać 5-0. Miejsce w strefie spadkowej. W sumie Arsenal niewiele wyżej, więc co by człowiek nie wybrał, to i tak za dobrze by nie było. Teraz gramy jednak ze Stoke. To jest dużo słabszy rywal. Z takim po prostu trzeba sobie poradzić, trzeba im strzelić jakieś bramki, bo trener na szczęście daje nam szansę i miejmy nadzieję, że ją wykorzystamy. Zaczynamy drugie spotkanie. Dobrze, tutaj Pizzi opanował piłkę, zagrał do Białka, Białek do Fernandesa, Białek obiega, otrzymał podanie. Białek świetnie wbiegł w pole karne, schodzi do prawej nogi, technicznie i mamy 1-0, tak jest, 13 minuta, pierwsze trafienie Białka w Premier League i oby nie ostatnie. Dobrze, tutaj napędzamy tą akcję, Fernandes, pełna kontrola, Białek, zejście do prawej nogi, czy będzie uderzał, strzał z dystansu, nie, podanie i Zakaria niestety uderzył, no delikatnie mówiąc, źle. Dobrze, tutaj zagraliśmy tą akcję, Fernandes, ależ piękne dogranie, praktycznie na centymetry, jest szansa na centrę, Pizzi na Białka, ten nie trafia w piłkę, ale jest wykończenie. Fernandes z najbliższej odległości pakuje piłkę do bramki. Manchester United 2, Stoke 0. I tak powinniśmy grać. Jest rzut rożny dla Stoke, Powell wznawia grę, dośrodkowanie, McLean i nie trafia. A z takiej sytuacji powinna być bramka. Dobrze, Cousin przedziera się do środka, Brown zaczyna swój taniec w polu karnym, Klukas. Wycofanie Brown, Klukas świetnie do Insa i mamy bramkę kontaktową 2-1. W tym spotkaniu jeszcze mogą być emocje, ale miejmy nadzieję, że szybko je zabijemy. Aj, może być ciekawie, Ings. To jest akcja na 2-2, Klukas podaje na pole karne, Brown to wykończył. 2-2, Romero nie dał rady. Co by nie mówić, jeśli my nie zdobędziemy 3 punktów, to będziemy frajerami. Białek, wycofanie jest Zakaria.
Prowadziliśmy dwoma bramkami, teraz remisujemy, trzeba wrócić na prowadzenie. Białek, indywidualna akcja Polaka jest już w polu karnym. Musi zejść do prawej nogi, tak się dzieje. Strzał po krótkim i mamy 3-2, tak jest. Znowu prowadzimy ze Stoke. Teraz trzeba to utrzymać. No bo z takimi drużynami nie mamy prawa tracić punktów. A i widzimy tutaj ekipa Stoke jest innego zdania, chcą doprowadzić do wyrównania. Klukas. Jeszcze Ings otrzymał podanie, ale tym strzałem nie pokonałby bramkarza w Ekstraklasie. No i udało nam się tutaj wygrać 3-2. Naprawdę łatwo nie było, ale na całe szczęście wygraliśmy. Dwie bramki Białka, ocena meczowa 9,5. Jest szansa, że w tym drugim sezonie z mistrza asyst staniemy się wreszcie goleadorem. No bo pamiętacie, w Wolfsburgu asyst mieliśmy mnóstwo, ale za to bramek za mało. Jako napastnik musimy strzelać, po to nas kupowali do Anglii i miejmy nadzieję, że miejsce w podstawowym składzie będzie dla nas standardem, bo po takim występie nie powinniśmy wylądować na trybunach, chociaż to FIFA. Przechodzimy dalej. No oczywiście, jak to zawsze w takim pierwszym odcinku będą 3 spotkania, więc jeszcze zostało nam jedno, ale za to w odcinku drugim i trzecim będzie 6 spotkań, więc na nudę nie będziecie mogli narzekać. 10. miejsce w tabeli wygląda lepiej niż strefa spadkowa, no ale my walczymy o te czołowe lokaty. No tak przynajmniej pierwsza trójka musi być naszym celem, a najlepsze byłoby mistrzostwo. Fulham, czyli taka w miarę przeciętna drużyna, zobaczmy, czy dostaniemy szansę. Tak jest, trzecie spotkanie z rzędu. Martial i Cavani. Patrzcie z trybun, zaczynamy! Dobrze, tutaj Rashford, czy poda do Białka? Tak jest, na spokojnie odnajduje Polaka. Jeszcze Fernandes do Białka. Białek w polu karnym, no musi zejść do prawej nogi, bo lewej nie ma. Białek, piłka na prawej nodze, zwód do lewej, ale wiadomo, że nie uderzy. Białek, piłka na prawej nodze, zagranie do środka, Fernandes, strata piłki. Ciekawa akcja, no ale niestety zakończona stratą. Kamara. Dobrze tutaj zastawia piłkę, gracze Manchesteru nie są w stanie jej odebrać. Kearney i mamy bramkę. Szkot uderzył w kozioł, czym zaskoczył Romero i Fulham wychodzi na prowadzenie. Seri, wycofanie. Jest Pedraza, Seri. Zastanawia się, co zrobić w tej sytuacji, zagrywa do Pedrazy. Pedraza, świetne podanie Seri i broni to Romero. I będziemy świadkami, na szczęście, wznowienia gry od bramki. Dobrze Białek, zagranie do Fernandeza. Białek wychodzi na pozycję. Jeśli to dobrze zrobi, będzie sam na sam z bramkarzem. Białek. Lobik z lewej, a jednak ta lewa służy do czegoś innego niż wchodzenia do tramwaju. Aż mnie zaskoczył Białek w tej sytuacji. Ale to było bardzo pozytywne zaskoczenie. No i jeszcze tutaj taniec radości. Celebrujemy bramkę. Van de Beek, Fernandez, Białek, szybkie odegranie do Rashforda. Rashford, a i niestety spalony, centymetry tutaj decydowały. Wściekły Rashford, zobaczmy, czy sędzia podjął słuszną decyzję. Tutaj będą milimetry decydować, ale niestety był spalony.
Dobrze, Rashford napędza tą akcję. Zagranie do Białka, Białek na spokojnie do Fernandesa, Fernandes do Białka. Białek na 2 do 1 oczywiście. Tak jest, wychodzimy na prowadzenie. I utrzymajmy to do samego końca. Wreszcie mamy goleadora. Dobre tutaj panowanie nad piłką Rashforda, zagranie do Białka. Białek, podanie do Rashforda. Co zrobi tutaj Anglik? Jest w sytuacji sam na sam. Ostry kąt, ale wykorzystał to. Piłka od słupka wpada do bramki. Tak jest. 3-1 dla Manchester United. Dwie bramki i asysta Białka. To jest kozak. I jeszcze mamy rzut rożny. Białek w polu karnym. Na kogo będzie dośrodkowanie? Fernandes. Van de Beek. No ale tym strzałem nie mógł pokonać Jose Sa. No i to spotkanie kończy się zwycięstwem 3-1. Dwie bramki, do tego asysta. Perfekcyjny występ. Początek w Manchesterze United, delikatnie mówiąc, był fatalny, ta porażka 4-0 z City, ale rozpędzamy się powoli. Regularnie zdobywamy bramki. Teraz jeszcze dołożyliśmy asystę, więc to może być naprawdę udana przygoda w Anglii. Widać, angielski klimat nam służy, zdobywamy tutaj więcej bramek niż zaliczamy asyst. No i tak powinno być na pozycji napastnika, bo wiadomo, napastnik jak rozgrywa to fajnie, ale głównie powinien być rozliczany ze zdobywanych bramek. Przechodzimy dalej. No i jesteśmy po trzech spotkaniach, oczywiście tyle będzie w tym materiale, ale tak jak wspominałem, w dwóch następnych będzie 6 spotkań, więc powinno się sporo dziać. Jeśli utrzymamy tą formę, to też powinniśmy zdobyć dużo goli. Jeśli chodzi o tabelę, 9. miejsce na razie to nas nie satysfakcjonuje, 6 punktów, 3 punkty straty do lidera, jak na 3 kolejki jest to sporo. Fulham, Stoke City i Cardiff na razie w strefie spadkowej. Jeśli chodzi o naszą karierę, to w Manchesterze United na ten moment 3 spotkania, 4 gole i 1 asysta. Fenomenalnie to wygląda, no ale pamiętajmy, strzelaliśmy przeciwko słabym, a przeciwko mocnemu zespołowi, no delikatnie mówiąc, nie było nas na boisku. Byliśmy ciałem obecni, ale duchem niekoniecznie. Tutaj jeszcze gramy oczywiście w Lidze Mistrzów, nasi rywale to Villarreal, Hertha i Lokomotiv Moskwa. Moim zdaniem musimy wyjść z pierwszego miejsca. Dostaliśmy powołanie do reprezentacji na ostatnie mecze eliminacji Mistrzostw Świata 2022. No i damy z siebie wszystko, by Polska pojechała na mundial, no ale też dobrze musimy prezentować się w Manchesterze United. A jeśli chodzi o ten pierwszy materiał z drugiego sezonu, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie i zapraszam Was na kolejny odcinek, który już we wtorek o godzinie 14 na kanale. Trzymajcie się!